Proszę Państwa, witamy na pszczyńskim rynku. Komenda Wojewódzka Policji w Katowicach wraz z Komendą Powiatową Policji w Pszczynie, Strażą Miejską, lokalnym radiem promuje tutaj noszenie odblasków. Jest to ostatnia osłona, odsłona tej akcji tej zimy, aby każdy z nas niezależnie od pory roku nosił odblaski, aby ta moda na odblaski była na, nam zawsze przychylna i bliska. Pamiętajmy, że nosząc odblaski nawet w obszarze zabudowanym jesteśmy o wiele lepiej widoczni niż osoba, która nie ma takich odblasków. Pamiętajmy, że wiele miejsc jest niedoświetlonych w całym naszym województwie i może się zdarzyć tak, że właśnie ten odblask uratuje nam życie. Nośmy odblaski, dajmy sobie szansę, dajmy szansę kierowcy, aby odpowiednio wcześnie podjął odpowiednią reakcję, czy to zahamowania, czy to wykonania innego manewru, aby te odblaski były widoczne. Również w Pszczynie możemy spotkać różnego rodzaju takie nowości, jak tak zwany potykacz. Noś odblaski, bądź widoczny, bądź bezpieczny. Tego rodzaju również urządzenia możemy spotkać przy przejściach dla pieszych, aby też uzmysłowić pieszym, rowerzystom, a nawet kierującym, którzy widzą te elementy, jadą swoim samochodem, że może właśnie ten pieszy na to przejście wchodzić. Przypominamy, że pieszy z chwilą wejścia na przejście dla pieszych ma pierwszeństwo, ale przypominamy również, że pieszy nie może wchodzić pod nadjeżdżający pojazd. W tym momencie nazywamy to, w tym momencie to właśnie pieszy jest winny, dlatego nośmy odblaski, dajmy sobie szansę. Wszędzie, nie? Najlepiej wszędzie, bo odblask może uratować życie. Proszę, dla ciebie.